No też nic nie widziałem.
Plecami do nas odwróconymi. Trochę lipa, że nie ma lutu.
No lipa, no, jest lód, ale na tym. Na obozie. I to taki drogi.
Czy wiesz, mi tam nie chce się już zbierać. Coś tam mi jeszcze zostało.
Ja tu biegam za czym innym.
Jest tu po dole gracz chyba?
Jest, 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 biegnie, biegnie.
Gracz. Dostał. Klatę pod skałką jest. Czeka.
Skoczę, kurna. Leży.
Dobra, śpi. Wziąłem chyba ja go. Ale mi rzucało kałacha.
Nie wiem, wszyscy do niego strzelali.
Trochę...
Coś jeszcze jest, coś tu jeszcze jest. Do trupa strzela?
Uwaga. Kto go zabił? Ty go zabiłeś, Piotrek.
Wiesz.
Czwarty poziom. A co ja mam brać? Przestań.
<laughs>
Mogę ewentualnie nieśmiertelnik zabrać, to jest jedyne co.
No to co to wiesz?
A co ma? To ja wezmę. Kurwa, wy nie chcecie.
Też tu wiesz, wrzucam do poucha.
Hełm biorę.
My z Piotrkiem mamy tyle stafów, że po co to brać?
Czekaj, zaraz pan tam przyniósł jeszcze co on potrzebuje.
Nitram podłoguję trochę.
Właśnie ja też ładuję.
M-kę zrobić, kurwa. O to. Amunicja jest...
I golniki, nie?
O jasny gwint.
Już miałem w niego najdem rzucać, ale dobra.
I golniki, panie, i golniki.
Iglniki też nic nie dają.
Coś tam zawsze doda. Więcej.
Ja jestem... Zawsze byłem w Tarkowie Akaczman, więc... A ja...
Aha.
Co? Co ma?
2 razy FN40GL.
Co to jest?
Granatnik 2 razy.
Serio? To wiesz.
No jest dzisiaj z tymi granatnikami.
Ale pewnie wkurzony. Chłop.
Czwarty level, skąd on to wziął w ogóle?
Ciekawe.
Już z kawoszczą musiał uciupać. No na tartaku widzę jakieś źródło ciepła leżące, ale...
Na czwartym levelu ubił... Jezu, to ja naprawdę
Ty na skałach, Piotrek?
Ta, ja jestem pod skałami.
biegnę za wami.
Siema, to ja, to ja, nie bijcie, to ja, to ja, to ja, przed wami.
Ja cię tylko słyszę, a nie widzę, więc...
No to dlatego mówię. Po waszej lewej.
Ktoś... Dobra, to Piotrek.
To ktoś?
Dobra, nie, nie, nie.
To ja to. Jedziemy zobaczyć na tartak, bo już widziałem jakieś źródło ciepła.
Oho.
Już.
Nie, jest, tak, biega coś tam.
Where?
Czekaj, przed nami tak przejściówka.
A widzę, gracz biegnie na medyka. Biegnie na medyka. Grubas.
Nie odpuszczam mu. Schował się gdzieś w zagłębieniu.
Dobra, ja podchodzę, żeby go... A ty tam patrz.
Dawaj, winiary, dawaj go.
Już idę, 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 ale jedyne co mogę z wami robić, to obserwować, kurwa, naprawdę.
Lewa strona.
My weterani.
On odbił dość ostro na lewo, nie?
O stronę lewo, ja tam najdę zaporowego życia.
No, dokładnie.
Jak mi się schowa w
Już go nie widzę. Pewnie się gdzieś kitrał, wiesz, nisko.
kumpel ostatnio do mnie. Zagadałem, no jak Tarkov będzie na Steamie, to go kupię. Ja powiedziałem, no to nie kupisz, bo nie będzie w ogóle.
Ale plany były, tak, żeby...
Czekaj, on wrócił z powrotem na tartak.
Wrócił?
Tak?
Kierunek.
Tartak. Bale. Cały czas biegnie na tartak.
Masz ten?
Strzeliłeś do niego?
Tak, prułem do niego. Na wyspę szedł, na plażę. Nie, lewo, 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 lewo. A moje, gdzie jest moje te ulubione miejsce? Co ja się tam kładłem?
A, tam dołem przy skale.
Tak. Tam dostał. Tam go ostatni raz widziałem. On sporo obity jest, więc...
O, przerwane, coś tam nie miałem.
Tak, no nie przejmuj się, to teraz tak działa ten tartak.
Aha, myślałem, że to moja wina, ale to...
Nie. Tak popsuli, jak serwery zmienili. Okej, to do orzechu.
A, nic nowego. Nie wiem.
Już tu biegnie?
Ja biegam cały czas.
Ja podbiegłem do budynku przy plaży.
Ale przy mnie ktoś.
Nie wiem, wy tam w dwójkę zostaliście chyba.
Nie, jestem dość z przodu. Trzymaj się mnie, Winiary, czekaj.
Trzymaj się, Piotrka.
Już trzymam się, trzymam, trzymam, trzymam się.
Na mnie, centralnie, to ja biegałem.
Obserwuję, gdzie biegacie, ale...
Ja jestem w budynku tym z kurtkami. Od strony plaży.
Wiem. Tu trzeba uważać, bo on tu gdzieś się...
<clears throat> Idę na te nasze skałki, tak?
O, tak, ja i na nich jestem. Słyszę ciebie.
Dobra, biegnę, to ja biegnę, biegnę.
Ja podchodzę w górę do was. Od plaży.
Za nami strzały.
Nie, to od medyka.
Mhm.
Do was?
Jezus!
Tak, to Winiarego zabił ktoś.
Przy drzewie jest skubaniec.
To ty. Dobra, jestem za tobą, Piotrek.
Ekstemus. Ja pierdykam.
Zabiłeś go?
Nie?
Ja skąd? Zabił mnie.
Nie widzę go właśnie. Cholera. Ała!
Mam go.
Za tobą, za skałkami.
Masz go?
Niżej jest. Tak? Nie, wali do mnie. Ja leżę. Leżę na ziemi.
Ile? Pomóż, bo by teki się zestrały. Ej, zaraz go dowalę. Dobra, easy.
O, w końcu.
Dobra.
Akacz to jest słabizna, dostał tyle razy.
Ała. Ała.
I nie trafił.
Ała.
Wyrzucić cię winiary?
Nie, możesz wziąć moją M-kę, bo tam jest M-ka.
Ale mogę cię wyrzucić, to ci wróci, jak masz ubezpieczone.
No to jak wam się nic nie przyda, to możecie wyrzucić.
Nie, ja tam...
Ale mówię, że chcesz M-kę, bo nie miałeś M-ki, to śmiało bierz.
Ty, ja se kupię. <laughs> Easy, spokojnie, ja mam dużo pieniędzy.
<laughs> Dobra, dobra.
Dobra, patrzę. Jakieś kaski, coś ubezpieczone? Bo nie wiem.
Nie, kask to jest trupa.
Armor był ubezpieczony, kask był ubezpieczony, broń była.
Nie wiem.
I chyba tylko tyle, z tego co kojarzę.
Muszę sobie ręce.
To granatniki zabiorę.
No to gnój mi ręce urwał, no.
A ten surf to jest mały. Ktoś idzie.
<laughs> Też
Tu z granatnika wali.
Kurwa.
Nie mogę go kurwa trafić z tego kacza.
Gdzie
Już.
Skaw.
Skaw, no.
Ja ręce szyłem akurat.
Dobra, by się przydało wyjść do tego. Ja tylko go zaraz wyrzucę.
Mhm. Ja próbuję się tutaj...
Bo amunicja już mi się kończy, tak naprawdę.
Nie tylko lubię.
Granatniki. Kask też ci wyrzucić, bo nie wiem.
Tak, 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 wyrzuć, wyrzuć.
Dobra. O kurwa. Amo do granatników nie biorę.
Nie, bierz, to jest 400 tysięcy.
Co?
No!
Jeden nabój 400 tysięcy? Kurwa, miałem milion na sobie.
300.
Tu jest. Dobra, idę go wyrzucić tam do rzeki.
O,
Spoko, to mu uważaj, bo albo to nie, to chyba ten uciekł nam.
Nie, ja go wyrzucę w mój standardowy loot spot. W sensie drop spot.
To wodę.
Teraz się wrócę, możesz tam tego.
No zaraz tutaj muszę się połatać, bo mnie tak trochę ktoś dziabnął ostro. Nie wiem z czego, ale mnie dziabnął. Teraz J6.
Aha, jak? <laughs> Nie mam mule, to muszę tym działać, no. Ja jeszcze nie zapomniałem giereczki. Całkowicie. Dobra, to jest twoje, to jest twoje. I reszta nic. Dobra, to ci... Tak, to nie spadło? Nie. Dobra, to ci wróci. Nie mam chyba nic więcej twojego.
dzięki, dzięki, Bóg zapłać.
Easy. O, gra mi zacięła. Mam nadzieję, że dwa razy R-kę nie jadę.
Ej, gdzie ten chłop był?
Dobra, ja się wracam tam do ciebie już.
No, próbuję tutaj namierzyć. Tutaj seria. A tutaj jest, dobra.
On obok tego. Drzewie. Pierdzielam. Nie do wyjścia, bo ja mam ostatnie 30. Się nie pobawię.
No ja też mam mało. To jest
Zaraz M-kę zrobię. Na UN jak ktoś wyszedł. Exfil auto poszło. O, kiepka. Nie masz granatnika, powiedz, że... Nie, dobra, masz jakieś gówno, nie wiem co. Oki.
Ale gdzie ten chłop był to tutaj? To...
Idę, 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 idę. To ty? Nie!
Nie?
Chłopy, zabiłem go. LOL, tu koło ciebie stał, tutaj!
Jeszcze... No, ale jest jeden jeszcze gdzieś z przodu.
Peter.
Wiem.
<laughs>
Tu, ale jeszcze z przodu ktoś był.
Ja pierdolę.
Okej, Orzeszku, ciebie słyszę po prawej.
Jestem za tobą.
Jeszcze jeden.
Kitraj się, kitraj.
Jest jeszcze jeden, dobrze widziałem. Jeszcze jeden jest. Dobrze widziałem, jeszcze jeden jest.
Dobra, moje ostatnie ammo. Gdzie dokładnie?
Nie wiem, gdzieś tutaj na tej plaży.
Mam go. Mam go.
To są skawy?
Beteki gówno warte.
Dobra. No beteki nie, teraz mocniejsze, bo mają mocniejsze pancerze.
Ale to był skaw chyba, nie?
Tu był scav gracz.
Też skały no.
To jest. Też jest. Dobra, załóżmy szynę, żeby zaraz się ten... I teraz ja już praktycznie jestem na zero z amunicją, tak naprawdę. Zaraz się przekonam.
Dobra, idziemy gdzie tu?
Ta.
Czekaj, tu był gracz.
Tu jestem, stoję, stoję tu. Przy nim.
No one's left behind?
A, tu był.
Yeah, sure.
Coś idzie.
Ale ten...
To ty byłeś. Dobra, bo tu się grubo już robi, chodźmy.
Tu mamy wyjście?
Wiedziałem. Masz go? To jest...
Słyszałem go, to mam go.
Go kolegi zabieram. Żarcie. Medykament. Dobra. Dobra, ale to musimy iść w lewą stronę.
No właśnie widzę, że nie mamy wyjścia, ale tu jest... Dobra, idziemy.
10 minut. Lewo. Po lewej.
Bro.
What up?
What up? You scared you see?
A, widzę go. Widzę go.
Hi, man.
Are you a scav? No, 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 don't shoot, don't shoot, don't shoot.
Oh, wait, wait, no, please.
Come on, we will get out together. Come on, come on.
Oh, yeah, wait, wait, wait. Fuck, I got two bleeds, man.
Come on. Kill out.
Thank you, man.
Will you survive?
I think so, maybe. Let's see. Yeah, it's only light bleed.
Come on.
I need maybe one more.
One more? Okay. And you go first to the extract.
Because, yeah, of course, of course. I can drop all my shit if you want.
Okay, okay, okay.
Oh, thank you.
No, that's not necessary.
I thought,
<laughs> Miał szczęście, że drugim razem nie.
Oh, nice, nice.
Okay, let's go.
Hey, wait, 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 wait. You've been around since Alpha? <laughs> Hey,
Yeah, I'm from day one alpha.
Day one? Shit. Where are you from, man?
Yeah. Poland. Poland team.
Ah, Poland. Nice, nice. I got a black leg. Do you have like maybe ibuprofen or something? I can pop one.
Ja... Powiedz mu, żeby biegł w końcu, bo go zaraz...
Come on, come on, let's go.
Wait, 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 wait.
What?
Here. I gotta renew. I don't want to carry it.
There's no problem. No problem, come on.
I can't run.
You can run?
Black leg.
Wait.
<laughs>
Here you go.
No, it's black. Black.
Blacked?
Yeah. Do you got painkiller?
That's no problem. Here it is.
Fuck, let me get the rig.
CMS. It's CMS.
So I can take out the CMS.
Here it is. You heal up and we run because we out of time.
Thank you. Yeah. Did you kill everybody? <laughs>
I think so. <laughs> I don't know.
I've actually never played Woods this event. I only gone like customs and reserve.
My favorite map. By the way, you're on Twitch.
Yeah, I like Woods too.
You're on Twitch, I'm streaming.
None of my friends like it. I don't know. They hate it.
Full map, customs, shoreline.
Yeah, I mean, every map is good in its own way.
<laughs> Dobra.
Kurwa, darmowy ten. Jak nas nie...
Expoint.
So what level are you? Must be like 60 something, I guess.
Co? What level? I'm 37, I didn't play along. I just come back for the wipe and wipe didn't happen. It's gonna almost...
Yeah.
The event will be on 7 January, I think. They just write it on Battlestate Twitter.
Yeah, I mean, some people say it's gonna be tomorrow, Monday.
Nah, ain't gonna happen, I think.
Nah, I don't know. I don't think so too. But I mean, this event is pretty dull. Just getting restless, you know.
That's co nam fence da.
Tak.
I'm just curious what the fence will get us for extract with you.
Yeah, we can just run.
Okay.
On tylko Winiarego niepotrzebnie, że ktoś tam zabił. No.
To co?
Winiarego nam ktoś zabił, niepotrzebnie.
No.
Taki fajny rajdzik.
Nie. Schrzaniłem, bo nie widziałem go, odwróciłem się i dostałem banie.
Twoja wina.
No bo niepotrzebnie tam pobiegłeś troszeczkę. No.
Właśnie no nie, no nic nie mogłem zrobić. To akurat, no niestety.
Okay. I think we are here.
<laughs> Yeah. Alright, man.
20 seconds, oh my god.
Are you excited for the wipe?
Ale mi nie odlicza.
You're gonna play a lot from the beginning, or
What?
are you gonna play the fuck out of the new wipe?
No, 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 no.
Ale mi nie odlicza, halo.
Easy.
Dlaczego?
<laughs> Yeah, I'm gonna go hard, I think.
Ty, nie odlicza.
Nie masz tu wyjścia?
Lol.
Ty. Nie odlicza.
Nie odlicza się?
Nie odlicza, nie, nie odlicza, nie, ja wylazłem.
<laughs>
No super, znowu wyjście.
XD, ale dobry. Taka niezabugowana gierka, kurwa. <laughs>
No nie? Ja tak mówię, nic mi nie odlicza, no co jest grane, nie? Patrzę, wylazło.
<laughs>
Gra jest nieźle.
Raz, dwa, trzy. Trzech graczy.
Nieobliczalna.
Ty, ale no odkąd gram w tym wipe'ie, to to jest moja chyba druga akcja, jak wyszedłem ze skawem. W sensie ze skaw graczem. A tak ty byś go, Piotrek, już odjebał.
Ale
Bo <laughs>
No już, wiesz, już drugi strzał już miał być poprawka na głowę.
dobrze, że właśnie nie strzelał, nie? Bo dzisiaj to po prostu wszyscy walą do nas.
No, <laughs> co ty?
Skawy po prostu jak szalone.
I zobacz sobie, to co, Orzeszku, ile kosztuje ten pocisk.
No właśnie, wyciągam, bo ja mam jeszcze ich trochę.
Może teraz,
<laughs>
bo były po 400.